Pełny cykl dotyczący tematów damsko-męskich planuję latem. Ponieważ jednak kolejna osoba zwróciła się z tym samym problemem, dziś pro-forma prezentuję prosty zabieg poprawiający ukrwienie i przewodnictwo nerwowe stref odpowiedzialnych za erekcję. Skoro lekarz wykluczył u panów chorobowe tło zaburzeń, ja również skłaniałbym się ku przyczynom natury psychicznej. Nie dysponuję jednak wystarczającą ilością informacji. Póki co, zgodnie z życzeniem, demonstruję curatio, które może panom pomóc. Terapeutycznie zabieg wykonujemy przez 2 tygodnie 4-5 razy dziennie. Profilaktycznie raz na 2-3 dni. Najlepiej na twardym podłożu, jeśli się nie da, to na dywanie lub macie. Pamiętajmy, że ośrodek erekcji znajduje się na dole pleców, w okolicy lędźwi. Dlatego mechaniczna stymulacja tych rejonów jest tak ważna. O unoszenie kolan w warunkach domowych trudno. Starajmy się zatem wykonywać tę część zabiegu na urządzeniach plenerowych. Jest ona fizjologicznie bardzo ważna, bo nie chodzi tu jedynie o pompę brzuszną czy kompresję, ale także o grawitacyjne udrożnienie i stymulację kluczowych dla erekcji szlaków nerwowych. Proszę jednakże pamiętać, że za większość dysfunkcji w tym zakresie odpowiada psychika. Fatalny wpływ ma również palenie i złe odżywianie, a także niektóre zioła, jak choćby mięta, podwójna miętowa i, jak to się mówi, po Casanovie, każdy twardziel wymięka. Alkohol z kolei, o ile w umiarkowanych ilościach, wspomaga, uważany jest nawet za afrodyzjak. Do tego osłabia rozsądek i ostrość widzenia, zwiększa zaś jurność i tolerancję na nienachalną urodę. Ze względu na swój indeks glikemiczny niekorzystne jest jedynie piwo. Summa summarum, o wszystkim i tak decyduje ostatecznie zew natury. Tyle tylko, że czasem naprawdę trudno o wielkie uniesienia, gdy oczy widzą to, co widzą, a widzą to, co widzą.